Cześć, cześć i czołem, tutaj Trixi Funia, no i to będzie mój pierwszy odcinek na tym w ogóle, na tym kanale. Więc to jest moje konto na MSP. Ono się nazywa Luna Love 012, ale no, niektórzy mówią na to 012, ale nieważne. Co tam. Najpierw zrobimy sobie status, że nagrywam. To ja piszę. Nagrywam YouTube Trixi Funia. O, powie hej YouTube. Albo hej YouTube dostaną. No i sobie zrobię takie coś temu, ale chcę. A to jest mój look. Muszę z tym zrobić looka. Bo nie zrobiłam. Nie wiadomo czemu. Bo jestem chyba zakręcona. Ale nieważne. Że słyszycie coś w tle, to akurat moi rodzice oglądają jakiś film, no i no trochę to głośne. Nazwę go X-Mas. No i tu numerek 39. Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. <laughs> I w ogóle zapraszam na kanał mojej BFF Nikoli. No i akurat chyba ma limit, więc jej nie zapraszajcie. No i zapraszam na jej kanał na Nicolka TV. Pisze się Nicolka TV. I w ogóle. No to może... Czemu nikt nie napisze jeszcze hej, hej YouTube? Okej, nieważne. Ekstra. Świetnie. Okej, no to... <laughs> Tą animację kupiłam. No i w ogóle nie. Nie krytykujcie mojej ortografii, bo akurat mam niemiecką klawiaturę, mieszkam w Niemczech, no i no, nie mogę robić znaków polskich.
No i w ogóle. Jak tak będzie przecena VIP, to sobie kupię VIPa, tylko nie proście mnie o postro, bo ja i tak nie mam. A jedynie co ktoś dostanie, co będzie prosił o postro, to dostanie jedynie, no, ci, którzy no nie lubią, nie są moimi najlepszymi przyjaciółmi, to dostają bloka. I w ogóle było bardzo dużo filmików na temat nowych ust. W klinice pięknej wam jeszcze pokażę. Jeden lagi. Chodzi o te 6 par nowych ust. Ja myślę, że to akurat są jakieś unikaty, ale ja nie wiem. Akurat nawet są fajne te. Tylko no w innym kolorze. No nawet fajne. Takich to ja nie wiem, jak można. Nie chcę nikogo tutaj urazić, no. Na przykład jak ktoś lubi te usta, po prostu no mi się nie podobają, koniec, kropka, <laughs> ja ich nie lubię. Oj, oj, oj. Jakie fajne, jakieś na Lady Gaga lub... Nie. Nie, nie. Bak! Bak! Pomocy, bak! Pomocy, ratunku. Pomocy, ratunku, bak! Nie, nie tutaj. Co ja robię? Co ja zrobiłam? Ten, o tu! To trzeba zgłosić na policję. Ten, o tutaj. Ale nieważne. To sobie to smażymy, to zobaczymy. Nieważne. Nieważne. Sprawdzę, jak one wyglądają. Nie wiem, czy jest. Jak mi się podobają, to ja nic nie mam. Ale te to są super. Tylko no, jeżeli mi się później spodobają albo coś, to wtedy będzie problem, bo te, co mam obecnie, te, to są te. To one są VIP. A ja nie mam VIP. I będę musiała poczekać na nie z miesiąc lub coś takiego, ale nieważne. Obierzemy jeszcze sobie gazetkę Fame. Ekstra. I w ogóle zapraszam Was na moje artbooki, na moje filmy. Jeszcze raz mówię, że proszę nie krytykować mojej ortografii, bo mam niemiecką klawiaturę. Może Wam kiedyś pokażę, nie wiem. Więc tak, to może by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Nikt nie powiedział hej YouTube, ale to nieważne, to mój pierwszy raz, więc pa!